Miejsce na platformie startowej zajął Kamil Stoch. Wygrał tutaj dwa lata temu pucharowe zawody. Dzisiaj na półmetku jest szósty. No i zobaczymy, czy zdoła poprawić tą swoją pozycję. Niewiele brakuje do podium. Znając waleczność Kamila, znając jego serce do walki, na pewno spróbuje. Oby tylko wiatr mu sprzyjał. Kamil już w powietrzu. Spokojny lot. Ładnie tutaj łapie noszenie. Bardzo dobry skok, daleki! Ależ poszybował tutaj Kamil Stoch. Złapał to noszenie w końcowej fazie lotu. No i to jest gdzieś w granicach rekordu tego obiektu. Widzimy, jak mocno bije serce. Ależ wspaniały skok. No i znów przypomina się ta historia, jak z Wojciechem Fortuną w siedemdziesiątym drugim. Leciał i leciał i leciał nasz Kamil tak, jakby właśnie chciał zaprzeczyć prawom ciążenia. A to tylko ten wiatr pod narty go tutaj uniósł i na tej poduszce poszybował gdzieś tam poza sto czterdziesty piąty metr, takie mam wrażenie. sto czterdzieści osiem i pół! No ten rekord Okurayamy to przetrwa chyba przez lata. No to jest coś takiego jak sto pięćdziesiąt jeden i pół Adama Małysza kiedyś w Willingen. Brawo Kamil! dwieście sześćdziesiąt i trzy dziesiąte punktu. No tam nie mogło być mowy o telemarku, chociaż wylądował bardzo bezpiecznie, wydaje się, po tym skoku.